Szukasz rozwiązania do oświetlenia narożników mebli pod idealnym kątem czterdziestu pięciu stopni? Masz problem z właściwą dystrybucją światła w trudno dostępnych miejscach? Profil Tech Light P trzy dwa to najlepsze rozwiązanie dla Twojego projektu. To jeden z mniejszych profili narożnych na rynku, który pozwala na precyzyjny montaż taśm L E D pod kątem. Ten elegancki profil kątowy sprawdzi się idealnie w narożnikach mebli, ścian, a dzięki pełnej konstrukcji również na frontach szafek, kierując światło bezpośrednio w ich centrum. Kompaktowe wymiary szesnaście na szesnaście milimetrów przy szerokości kanału dziesięć milimetrów zapewniają dyskretną instalację bez utraty funkcjonalności. Montaż? Masz trzy opcje. Użyj uchwytu, taśmy dwustronnej lub kleju. Wybierz metodę, która najlepiej pasuje do Twojego projektu. Profil wykonany jest z wytrzymałego aluminium, dostępny jest w długościach od jednego do trzech metrów w wielu wersjach kolorystycznych. Do profilu P trzy dwa polecamy taśmy L E D o szerokości dziesięć milimetrów. Możesz dodatkowo wyposażyć go w osłonki C siedemnaście lub C osiemnaście dla jeszcze lepszego efektu świetlnego. Profil Tech Light P trzy dwa, precyzyjne oświetlenie narożne dla wymagających projektów. Tech Light, polski producent profili L E D.